Jak Panie zauważyły, zmienia się nazwa dotychczasowego punktu konsultacyjnego dla osób uzależnionych i ich rodzin. Też dlatego, że nałożone zostały na nas zewnętrznie pewne zadania dotyczące profilaktyki zdrowia, w tym zdrowia psychicznego. I tutaj zamierzamy się zwrócić do innych samorządów ościennych z propozycją podpisania umowy, tak abyśmy, bo w tej chwili nie prowadzimy takiej statystyki, ale z jakby pierwszego rozeznania wynika, że obsługujemy również osoby z innych gmin, nie tylko z gminy Wyszków i tutaj liczymy na współpracę innych samorządów. Taką statystykę będziemy prowadzić, kto jest beneficjentem czy klientem dotychczasowym i przyszłym tego punktu. Ostatecznie punkt będzie umieszczony jednak w bibliotece, tam warunki okazały się najlepsze. Trwa w tej chwili remont pomieszczeń. Zakończenie zaplanowane jest na 20 stycznia. W tej chwili już w nowej formule odbywają się konsultacje, natomiast w innych pomieszczeniach, więc nie są one jeszcze pełne, uzupełnimy tutaj całą sprawę po wykonaniu remontu. No i to tyle.
Mimo że...
Dalej promocja, kultura, sport.
Tak, i chciałem powiedzieć, że mimo że oczywiście ograniczenia wydatków dotknęły również promocję, kulturę i sport, to jednak udało nam się w ramach tych pieniędzy ograniczonych, jak powiedziałem, wygenerować kilka dodatkowych działań, które będą takimi pewną nowością w przyszłym roku, będą one zainicjowane. Bardzo proszę o przedstawienie.
Ja też jeszcze króciutko uzupełnię, dlaczego nam tak zależy, żeby te oszczędności pozostały w systemie. Same potrzeby inwestycyjne i remontowe szkół i przedszkoli to jest kwota rzędu kilku milionów złotych. Tutaj nie wygenerujemy takich kwot, inaczej mówiąc, nie dołożymy takich kwot z budżetu. Promocja, kultura, sport. Punkt informacji turystycznej, zajawki też już były dotyczące tego tematu, natomiast chcę powiedzieć, że w ramach tego remontu dotyczącego punktu promocji zdrowia i profilaktyki prowadzony jest też remont już pomieszczenia na punkt informacji turystycznej. Przygotowywane są już też i zamówione Materiały, które wyposażą punkt. Ekspozycja dotycząca Bitwy Warszawskiej 1920 roku. Jesteśmy już po rozmowach z księdzem dziekanem Krzywińskim. Wyraził taką wolę, iż udostępni nam budynek plebanii. Po naszej stronie jest sprawa wykonania remontu toalety, łazienki, która tam istnieje, i odświeżenie pomieszczeń. Pomysł jest taki, aby corocznie punkt był otwierany w trakcie obchodów rocznicy Bitwy Warszawskiej i ekspozycja była otwarta przynajmniej przez miesiąc, tak żeby dowiedziały się o tym, znaczy inaczej, żeby szkoły mogły zorganizować wycieczki i z tą ekspozycją się zapoznać. Tutaj też sprawa jest w zasadzie bezkosztowa, bo będzie to obsługiwać, inaczej opiekować się punktem będzie pracownik biblioteki pan Mirosław Powiersa. W ramach jeszcze kompleksowych działań dotyczących naszej promocji. Wakacje w Wyszkowie będą pod hasłem Wyszków zaprasza na weekend. Inaczej mówiąc, w planie imprez opracowanym przez nas każdy weekend wakacyjny jest objęty jakąś imprezą czy wydarzeniem organizowanym czy obsługiwanym zamiennie przez WOSiR, bibliotekę bądź Ośrodek Kultury Hutnik. Szczegóły znajdziecie pewnie Panie w materiałach. Znajdą się tam różne rzeczy. W każdym razie również udostępnienie parku planujemy postawić tam, czy zorganizować miejsce na występy naszych zespołów artystycznych w wybranym przez nich terminie, ale ma to objąć wakacje. Modyfikacja strony internetowej wyszków.pl. Mam tutaj wstępną wersję nowej strony, odświeżonej, zliftingowanej, bo na tym samym forma graficzna podobna, natomiast pojawią się nowe funkcjonalności i to dosyć istotne. Nie ma tego w materiale, ale będzie wersja angielska naszej strony, tak żeby również osoby obcojęzyczne zachęcić do zapoznania z Wyszkowem. Będzie zakładka odrębna dotycząca jubileuszu 510-lecia nadania praw miejskich.
Co ważne, jak panie zauważą, strona prawdopodobnie będzie działać do 20, powinna do 20 stycznia już.
Do czy od?
Od 20 stycznia do 20 powinna być już zmodyfikowana i wszystkie szczegóły dograne. Na tym jeszcze nie ma, a nie, jest już pogoda. Pogoda też będzie można w Wyszkowie zobaczyć na stronce. Będzie bardziej przyjazna dla zwykłego mieszkańca, a nie dla tych tylko, którzy informacji urzędowej potrzebują.
Czy mapa Chciałabym
Będzie taka funkcjonalność na stronie internetowej umożliwiająca zarejestrowanie swojego numeru komórkowego i otrzymywanie informacji, powiadomień SMS-owych od gminy Wyszków.
To czy ja się przypinam?
Informacji o charakterze związanym z bezpieczeństwem czy z zagrożeniami, na przykład z powodziowymi, czy pogodowymi, czy jakimikolwiek innymi, bądź z informacjami o charakterze kulturalnym, wydarzeniami, które na terenie naszym będą się odbywać.
A od kiedy to będzie funkcjonowało?
Od momentu, kiedy strona zostanie uruchomiona, od razu powinno funkcjonować. No i polityka wspierania sportu i organizacji sportowych, ponieważ no tak jak założeniem głównym jest, żeby bardziej efektywnie środki wykorzystywać i raczej ich do żadnej z działalności nie dokładać. Tu poruszamy się cały czas w takim samym albo porównywalnym budżecie do roku poprzedniego, mniejszym chyba nawet, jeżeli chodzi o promocję, bo nie było takich imprez typu dożynki. Z niektórych imprez, to panie zobaczą w kalendarzu, zrezygnowaliśmy na przykład z pożegnania lata, po to, żeby starczyło na wszystkie inne rzeczy. To samo planowane jest we wspieraniu sportu i organizacji sportowych. Muszą się organizacje sportowe liczyć z tym, że tych pieniędzy nie będzie w 2012 roku więcej, a może być ich nawet mniej. Niemniej jednak staramy się wspierać wszystkie podmioty, które się do nas zgłaszają i projekty są warte tego wsparcia. Również w zakresie stypendiów w tym roku stypendystą będzie pan Mateusz Tryc, przygotowujący się również do udziału w olimpiadzie. Miejmy nadzieję, że zostanie powołany.